Dzisiaj ze mną jest Krzysztof Stanowski. Cześć.
Cześć, witam.
Bardzo się cieszę, że doszło do tego spotkania, bo nie ukrywam, że poluję na nie od dawna. I jesteśmy na takim wyjątkowym wydarzeniu, bo na konferencji Move Federation. No właśnie, dlaczego postanowiłeś dołączyć do tego teamu? Bo mam wrażenie, że na tej konferencji byłeś bardzo zszokowany różnymi sytuacjami, które się działy.
No nie była to naturalna dla mnie sytuacja. Bardziej mi się podobała pierwsza konferencja, która była bardziej sportowa. Ja zawsze mówiłem, że mi się projekt podoba, bo promuje sport wśród młodych ludzi. No i mam nadzieję, że nie pójdziemy w stronę promowania niesportowych elementów i niesportowych emocji, a tych niesportowych emocji dzisiaj było troszeczkę za dużo chyba.
No właśnie, czy byłeś zdziwiony, jak bardzo ten świat influencerów jest już zacięty o tę popularność?
Byłem zdziwiony, że można o takie bzdury się kłócić i że ludzie są aż tak wrażliwi na swoim punkcie, że pamiętają, że ktoś o kimś powiedział 5 lat temu, że nie wiem, że ma krzywe nogi albo nie dał lajka na Instagramie. Nie wiedziałem w ogóle, że takie dramy się rzeczywiście odbywają i że można tyle emocji w sobie z tego powodu mieć, bo jakbym ja miał tak się na wszystkich obrażać za rzeczy o takiej skali, to już nie miałbym do kogo zadzwonić w życiu.
To przejdźmy teraz do takiego tematu, który jest no, też związany z naszymi mediami. Ja się osobiście bardzo cieszę, że powstał twój film o Natalii, bo dał, myślę, bardzo dużo młodym dziennikarzom, zwłaszcza do myślenia. I czy uważasz, że my tą lekcję staramy się odrabiać teraz?
To ty mi powiedz, to przecież ty wiesz, czy odrabiacie tą lekcję, czy nie.
Jak obserwujesz po prostu tak, jak teraz wyglądają media?
Ale nie obserwuję waszego życia redakcyjnego, więc ty wiesz najlepiej. Możesz teraz powiedzieć swoim widzom, czy siedzicie w redakcji i odrabiacie tą lekcję, czy też uznaliście, że dobra, tam jedziemy dalej.
Ale czy jesteś zadowolony na przykład z ilości wyświetleń, jaki miał ten film?
Ale czyli ja nie mogę zadawać pytań w ogóle, tak? Nie mogę zadawać pytań.
Możesz.
No to zadałem.
Myślę, że mamy większą takie wyczucie, czy dana osoba blefuje, czy nie.
Okej. No dobra.
I świadomi pewnych procesów.
Rozumiem. A wcześniej nie mieliście wyczucia? Bo wyczucie to nie jest coś, co da się wyćwiczyć poprzez odrobioną lekcję. Więc wcześniej nie mieliście tego wyczucia?
Myślę, że nie mogliśmy uwierzyć, że dane osoby mogą aż tak zmyślać karierę. Myślę, że bardziej tutaj leży temat.
Rozumiem. Nie no, <laughs> myślę, że jest jakaś nauczka dla mediów. No koniec końców nikt nie chce trafić do takiego filmu i być w nim wyśmiewany jako nieudolny dziennikarz, więc a myślę, że dziennikarze akurat z waszej branży widzieli to wszyscy. Więc z założenia, no tak, no musi to, byłem zdziwiony, gdyby to nie poskutkowało jakąś większą starannością przy wykonywaniu pracy. Pytanie, na ile ta staranność będzie długotrwała, bo też Ludzkie jest to, że wszyscy mamy jakieś zrywy, a potem ta nasza albo czujność zostaje uśpiona, albo nam się zwyczajnie nie chce. Ale myślę, że dziennikarze, zwłaszcza tacy jak wy z waszej branży, no przez jakiś czas, przynajmniej przez jakiś czas będą bardziej profesjonalni.
Czy zdziwiło cię to, że Edward Miszczak, taka osoba bardzo dużo związana z mediami w Polsce, dość znacząca, stanęła po jej stronie?
Ja mam wrażenie, że on nie stanął po jej stronie, jakkolwiek to dziwnie brzmi, tylko po swojej stronie. Mam wrażenie, że on ma totalnie wywalone na tą kobietę. Dla niego to jest nikt tak naprawdę, ale on chciał napiąć mięśnie, zamanifestować swoją medialną siłę i pokazać, że żaden Stanowski nie będzie mu strącał pionków z szachownicy, bo jak raz by na to pozwolił, to potem Stanowski może zbiłby mu wieżę. I pokazał, że chciał pokazać, że rządzi telewizją i że to on decyduje, kto może, a kto nie może. Miała być manifestacja siły, wyszła moim zdaniem bezwartościowa bufonada i szczerze mówiąc kompromitacja, bo gdyby skupić się tylko na tym, co on powiedział i tak po prostu słowo po słowie merytorycznie się zastanowić nad sensem wypowiadanych przez niego słów, no to okazuje się, że on po prostu nie szanuje telewizji, w której pracuje, że każdy może tam wszystko wygadywać, każdego można pokazać jako kogo innego, można zapraszać dowolne osoby do poranków, mogą być nieprzygotowani dziennikarze, można generalnie robić ludzi w konia, bo on, Edward Miszczak, uważa, że to jest okej. Jak uważa, że to tak jest okej, no to spoko, publiczność chyba tak nie uważa.
Myślę, że tutaj ta część publiczności na pewno nie. To ostatnie pytanie, Krzysztof, do ciebie. Doszły nas tutaj w medialne słuchy, przynajmniej taka osoba jak CAROLINE Derpienski mówi, że podobno ma kontakt z tobą i że jest bardzo otwarta na to, żebyś zrobił o niej film. Czy to prawda?
Kontakt ze mną, tak, w tym sensie, że napisała do mnie na Instagramie, żebyśmy się spotkali i że ona mnie zaprasza też do Miami.
Czy zdziwiło cię to?
Nie, no bo dziewczyna jest konsekwentna w tym, że chce być popularna, więc jakby to był naturalny ruch z jej strony. Tu my po prostu mamy pewną niezgodę, bo ja uważam, że ona troluje. Ona mi chyba chce wmówić, że ona wcale nie troluje, ale ja wiem, że ona troluje i ona wie, że troluje i nie chce być elementem tej gry. Dużo dostaję zapytań od ludzi, ej, zrób film o Caroline Derpienski, ale o czym konkretnie mam zrobić film? Z tym, że ona nie jest żadną gwiazdą, no, to już wszyscy wiedzą. Film ma sens wtedy, gdy wszyscy by myśleli, że ona jest gwiazdą, ale nie ma takich osób w Polsce, więc ona się fajnie bawi, fajnie się bawi mediami. Genialnie Rozgrywa was, wszystkich innych. I spoko. Nie wiem, może kiedyś się z nią poznam, ale na razie to nie nastąpiło. Jeśli pytasz o na bazie faktów, czy mamy kontakt, jeśli wymianę zdań na Instagramie, nie wiem, 5 wiadomości można nazwać kontaktem, to tak, mamy kontakt.
No właśnie to jest niesamowite, że ona jest taka konsekwentna. Przed chwilą mieliśmy Natalię Janoszek, teraz ona... Czy będą kolejni, jak myślisz? Czy teraz już taka skala tego, że chce się być popularnym, jest po prostu taka, że są ludzie tak zdeterminowani, że powstają kolejne osoby po prostu, <laughs> takie jak Natalia?
Nam się nawet w głowie nie mieści, jak ludzie mogą być zdeterminowani, by być znanymi. I oczywiście, że będą kolejni. Już gdzieś tam są jacyś kolejni, o których jeszcze do końca nie wiemy. No, jak świat światem, no to zawsze byli i oszuści, i wielcy, mali i no to się nie zmieni. Będą kolejni, mam nadzieję, że bardziej utalentowani, bo też trzeba odróżnić oszusta utalentowanego od nieutalentowanego. No, złap mnie, jeśli potrafisz, film o wielkim oszuście.
Tak.
No, fajnie się go oglądało, bo facet miał talent. Jakby się wywalił na pierwszej podszywce, to by nie było tego filmu.
To prawda. To czego mogę ci życzyć na koniec naszej rozmowy?
Nie wiem, dlaczego już chciała.
Kolejnych takich fantastycznych filmów o takiej podstawie dziennikarskiej.
No to mi życz tego.
<laughs> To tego ci życzę. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.